No i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konon Zew Choroszczy. Piwa, wódka, wino w dłoń, czy piwo, wino, wódka w dłoń, o, tak lepiej. I gramy dalej. Ostatnio pokonaliśmy sarkofag Leonardy, a teraz będziemy mieli taką misję specjalną. Mur bębeński. Ogólnie no, mamy znów Kargula, który w nas rzuca różnymi rzeczami. Nasze zadanie to zniszczenie tego muru. Tak, to jest aluzja do tego słynnego filmu z murem nieludzkim. I oczywiście kawałek po kawałeczku będziemy go rozwalać laską. W sumie powiem wam, że w tym wydaniu jest bardzo dużo bossów, jeżeli to liczyć jako bossa, nie? Tak, to była dość prosta misja. O, i tu znowu spierdolonych 0 na 8, tak jak poprzednio. Gdzie jest tych 8 przeciwników? Znaczy, rozumiem, że może ten mur miał po prostu 8 żyć, ale to mi nie naliczyło tego. Okej.
Kurwa, przegrywie życiowy stary dziad.
I teraz zaczyna się bardzo dziwny etap, bo zmienia nam się postać i będziemy grać Piotrem z Warszawy. I powiem wam szczerze, że aż tak bardzo przed samym pogrzebem Majora, aż tak bardzo tej postaci nie znałem, nie wiedziałem, co ona robi. Tutaj wygląda na to, że dużo szlugów pali. No i będzie wątek pogrzebowy. Ekoparuwa. Piotrek, wiesz, miałbyś chociaż odrobinę przyzwoitości. Ty posłuchaj, odsuń się ode mnie na bezpieczną odległość. Odsuń się, bo cię podam do prokuratury, że mnie atakujesz. Dobra, przegrywie życiowy, stary dziadu, wezmę ci się za pizdę. Okej, a co tu jest? Nic tu nie ma. No, ekoparuwa pokonany.
Kurwa.
Ogólnie jeszcze możemy malinami rzucać, ale nie mamy amunicji. To jest po prostu świetny przeciwnik.
3 złote. 3 złote.
Ekopet. To jest po prostu najlepsze wcielenie Rafała Kosno.
3 złote.
To jest największy sukces w sumie, jaki on osiągnął. Okej. Nieboscyk. W tym świecie w ogóle będziemy mieli aż dwóch bossów.
Kurwa.
3 3 3
A właściwie trzech. Znaczy będzie jeszcze jeden świat z bossem, ale on będzie na tyle krótki, że nie opłaca mi się go osobno nagrywać.
3 złote. 3 złote.
Trzeba tą hołotę pogonić ze cmentarza.
Kurwa.
Okej, więc będziemy tutaj jako ten szeryf zaprowadzać porządek.
3 złote.
Kurwa.
Podoba mi się ten selfie stick.
Niebostyk, a zaraz obok trupiarz. Trupiarze są gorsi. Czekam, aż przyjdzie wieśko trupiarz. Masz, nażrij się malinami.
3 złote. 3 3 złote.
Ogólnie powiem wam, że te misje z tym, z Piotrem są dość proste. Nie, mam wrażenie, że miejscami nawet aż za proste.
3 3 złote. 3 3 3 złote. 3 złote. 3 3 złote.
Ale okej.
3 złote. 3 złote. 3 3 złote.
Okej. Ekopet jak ekopet, nie? Ale żeby właśnie jego rozwalić.
3 3 złote. 3 3 złote. 3 złote.
Wiesiek tutaj odtwarza bardzo dużo postaci, no ale w sumie Knur i Major również.
3 3 3 złote.
O, a tutaj jest ciekawie, bo jest pokonanych 15 na 9, przepraszam, spierdolonych. 15 na 9. Podejrzewam, że wynika to z faktu, iż tych zombiaków na początku nie ma na planszy i one dopiero wychodzą z tych grobów i gra po prostu ich nie nalicza.
Kurwa, przegrywie życiowy stary dziadu.
Okej, Piotr WSW, ale śmierdzi czymś kwaśnym. Dryblas. Okej, to jest pierwszy boss i była nawet ankieta, czy Dryblasa w ogóle pokazywać w tej grze. Wyszło, że tak. I to jest ciekawy boss. Zaraz cię wyślę spać. Co on w ogóle robi? No oczywiście tulipan, nie? Tak, to jest boss na dwa hity. Wystarczy go dwa razy uderzyć i już jest koniec. Myślę, że w sumie boss adekwatny, także jest ok.
Kurwa.
To jest dopiero jedna rzecz. A, dobra. No tak, jest jeszcze ta minigierka z koszeniem trawy. Podoba mi się to, że major w mundurze to nagrywa. Ogólnie no, musimy tutaj skosić całą trawę. I musimy też uważać oczywiście na kable, które nas mogą zabić. Możemy też tak skakać, a nawet musimy, jeżeli chcemy to wszystko dobrze tutaj zrobić. O, jak tak pomiędzy się wejdzie, to to skosi. No, trochę mnie tutaj uszczypnęło, ale to nic. Dobra, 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 dobra. Kurde.
Teraz jak to zrobić, nie? O, udało się. Poprzednim razem jak grałem, to trochę lepiej mi to koszenie wyszło. Okej. Ja pierdolę, zaraz zrobimy tu porządek. Tak, będziemy dalej robić porządek na cmentarzu.
3 3 3 3 3 złote.
Ej, się tak zastanawiałem, co to jest za celownik, a to jest gwiazda.
3 3 3 złote.
Okej, znowu nieboscyki. Są też wieśkołaki. No tak, no wiecie, no to jest jednak trup, który żyje, więc musi być na cmentarzu w liczbie dużej.
3 3 złote, 3 złote. 3 3 złote.
Dobra. Chyba najtrudniejsi są ci trupiarze.
3 złote.
Dobra, giń.
3 złote. 3 3 3 złote. 3 3 złote. 3 złote. 3 3 złote. 3 złote.
O, tak, to jest jeszcze Draknura.
3 3 złote.
I on chyba też czymś rzuca, nie pamiętam już do końca czym.
3 złote.
Postaramy się rozwalić tutaj wszystkich, no bo wiecie, jak robić porządek ze szlugiem w pysku, to robić porządek, nie?
3 złote. 3 3 złote.
Okej, czy bierzemy te monetki? A, weźmy.
3 złote. 3 3 3 złote.
Jezu, nie o to mi chodziło, ale okej.
3 3 3 złote.
Znowu mamy Draknura.
3 złote. 3 złote.
Czym on rzuca? Okej, maczetami. Tak, to jest chyba ta słynna maczeta, którą Knur groził Tomaszowi Terce.
3 złote. 3 3 3 złote. 3 złote.
Ty Tomaszu zajebany.
3 3 złote. 3 3 złote. 3 3 złote.
Kurde, czemu? Czemu tych trupiarzy tutaj tyle?
Oberwałem od niego niestety. I jeszcze jest knurzysko.
3 3 3 3 3 3 złote.
A, i to koniec. Tak, tutaj znowu gra nie ogarnęła tych zombiaków. A tutaj kolejny boss. Kod Leonardy. Czemu nie przychodzisz do mnie na grób, synie? A, zaraz, zaraz, jaki synu? Przejadłeś mój zasiłek pogrzebowy. Tej, zara, nie jestem knurem. Zaraz poczujesz ciężką rękę matki. To, co mówisz, będziemy się <laughs> napierdalać? Okej, nieboscyki też są i chyba z drugiej strony też będą.
3 złote. 3 złote.
Okej. Ogólnie ten boss nie jest jakiś trudny. Bazuje bardziej właśnie na tym, że strzela we mnie tymi dziwacznymi kulami. Znowuż jest taki, wiecie, taki motyw w tym bossie, że jeżeli bardzo długo... Znaczy nie, dobra, co ja mówię. Jeżeli go uderzymy, to on tak naprawdę... O, miotłą też potrafi uderzyć. Tego nie wiedziałem. Jeżeli go uderzymy, tak, to on się odwraca. Tutaj trochę to nie wyszło i nie wiem czemu. O kurde. Dobra, zmieniam zdanie, bo wiecie, jak pierwszy raz z nim grałem, to nie udało mu się uderzyć mnie. Nie udało mu się mnie tą miotłą uderzyć, nie? I to było ciekawe. To jest ogólnie taki boss, że trzeba go na raty dużo walić, nie? Okej, pozbądźmy się najpierw tego nieboscyka, bo on tutaj za bardzo się rządzi. Leonardo... Ej, właśnie, bo się zastanawiałem, dlaczego w sumie najpierw walczymy z sarkofagiem Leonarda, potem z Leonardą, ale pamiętajcie, że to... I to dwa razy trzeba to zrobić. A, dobra, to trochę sobie poczekam. Chciałem powiedzieć, trochę sobie poczekam, aż ona zginie, ale no w sumie to Leonarda nie żyje, jest duchem.
Mogli też dać na przykład ducha Teresy Korol. Jak widać, nawet duch ma demencję. Nie rozróżnia osób. No tak już powiedzmy, że mniej niż połowę życia ona ma. A właściwie nie życia.
3 złote.
Chwila, ten tekst nie drzyj tej mordy to chyba też była Teresa Korol czy Leonarda. Kurde, powiem wam szczerze, że ja nawet nie wiem, jak ona tam mówiła. Wiem, że ona występowała na jakichś tam filmach jeszcze, ale aż takie zainteresowanie szkolną z mojej strony no nie występuje, więc okej, jeszcze ciekawe. Z 5 uderzeń? No, może trochę więcej. Więcej. Ale już widzicie, mały cypelek. O, udało się wreszcie. Czy coś, o czym ja A, dobra. Tak, tutaj <laughs> Knur nagrywa i nasze zadanie polega na umyciu knurowozu. Czyli po prostu musimy sobie tryskać wodą na ten napis. Tak bardzo, aż on, wiecie, zniknie. Początkowo się zastanawiałem, czy ja to dobrze robię, ale rzeczywiście widać, że ten napis schodzi. O właśnie. Dobra, potem się nim zajmiemy. Teraz jeszcze tutaj trochę bydle musi być usunięte. Tak, żeby nie było widać. Tak możemy też zrobić. Może będzie, wiecie, pełnym strumieniem. Poskaczemy sobie. Jak widzicie, już większość auta jest czysta. Oczywiście jak na standardy knurowskie. Tutaj tę plamkę sobie dobijemy. O. Jeszcze te tutaj plamki.
I Zomo. Chociaż powiedzmy sobie szczerze, napis mówi prawdę, nie? To nie jest jakaś obelga znowuż. O. No, może być ta minigierka.
O, dzień dobry.
Witaj, majorze! Wujek Janek wita cię, jak to się mówi tutego w krainie wiecznej debesty. Kraina ta jest piwem i alkoholem płynąca, nie powiem, że nie, ale na dzień dzisiejszy przeciętnie pojawiły się diabły grogate. Krzychu, nawet tu musiał wpierdolić się nam w temat tutego. Pozbądź się ich tutego na dzień dzisiejszy i będzie elegancko i all right. O cholera. Lesgos. Okej, więc jesteśmy majorem w niebie. To jest ostatnia misja w sumie, póki co.
Piwko to jest jak
Mamy diabła grogatego, który przypomina mi jakąś postać, ale no nie wiem, może mi się wydaje.
Piwko to jest Piwko to jest jak rosół.
Piwko trzeba zbierać. Ogólnie dość przyjemna misja. A, oczywiście Hobokoman w niebie też musi być. To jest taki dość agresywny demon.
Piwko to jest jak mieć lepszą wiadomość. Piwko to jest jak rosół. Piwko to jest jak...
Jest jeszcze jeden rodzaj diabła, ale on będzie potem.
Muszę mieć lepszą
A właśnie, czarna szprycha. Co robi w niebie, nie wiem.
Zapraszam na morę.
<laughs> A, i ona ma głos tego Pietra Kogucika.
Zapraszam na morę.
Czy mi się wydaje, czy ona nie porusza w ogóle nogami?
Piwko to jest jak rosół.
Tak, musimy zniszczyć tę szajkę. Tylko wtedy nam się uda tutaj jako tako pożyć pośmiertnie.
Piwko to jest jak rosół.
Bo inaczej nie będzie alkoholu, ani niczego innego.
Oranżada.
W niebie są kebaby, widzicie, to jest pozytywne. O, jest Józef Piłsudski. Czy można zobaczyć, co to jest za piwo?
Piwko to jest jak rosół.
Nie, tak po prostu.
3 złote.
Pamiętajcie, że już w tej grze Ekoparówa występuje w trzech rolach. To jest więcej niż w realnym życiu występuje.
3 złote.
To są trzy istotne role, bo jednak możecie zabić. W realnym życiu nie występuje w żadnej ważnej roli.
Swoją drogą jestem ciekaw, ile na wyborach dostał procent, nie? Bo nagrywam to przed wyborami, więc jestem ciekaw, czy on nawet 0,1% dostanie. Podejrzewam, że to i tak jest za dużo.
O, dzień dobry.
Okej, kolejny boss. O cholera, przepraszam bardzo, co ty tu robisz? Krzywonos, pocałuj mnie w dupę, musimy sobie coś wyjaśnić. O właśnie, ty jesteś Polakiem? Zaraz cię załatwię, dziadu jebany. Dawaj, dawaj, w łeb jeden strzał. Zamknij mordę, pajacu jebany, cienki bolek, nie będzie litości, szmato jebana. Okej, więc no pamiętacie o tym na pewno, że no Krzywonos też jest postacią, która no w realnym świecie już nie żyje, więc musimy się z nim zmierzyć na niebiańskiej skurwali, na ringu. I to jest taki boss, który powiedzmy w sumie to niczego nie wnosi, bo widzicie, że ja sobie podchodzę, biję, odchodzę i wszystko tutaj swoim rytmem idzie, że tak się wyrażę.
O kurwa.
Okej. Spierdolonych jeden na jednego. I na chwilę obecną to jest koniec. Ale na pewno będzie jeszcze jedna część, ponieważ
Ale to pachnie.
autor gry pokazywał, że będzie jeszcze misja z łodzią podwodną, więc ciekawie.
Chudej. Jak żuber kopnie. Ale to pachnie.
W każdym razie, no powiem wam szczerze, że na przykład o ile ta misja z Piotrem z Warszawy jest śmieszna, o tyle jest dosyć prosta, w przeciwieństwie na przykład do Afryki, którą ogrywaliśmy wcześniej. No ale spoko, wiemy, że to nie o to tutaj biega. No i co? I czekamy na dalsze rozwijanie gry.
Chciałem się z wami przywitać. Sprzedaję non stop. On powinien podziękować mi za to wszystko.
Ciekawe, czy w tym roku jeszcze coś się pojawi.
On powinien podziękować mi.
Ja póki co żegnam się z wami, no i do następnego.
Sprzedaję non stop. On powinien podziękować. A teraz będzie.